Witajcie! W tym roku odbyła się druga edycja Ursus Biega. Posłuchajmy, jak bieg oceniają zawodnicy. Ja bym chciała zapytać, spodziewali się panowie takiej ilości biegaczy w Ursusie?
No, jest to troszeczkę zaskakujące, dlatego że jest to o co najmniej 200 osób więcej niż w ubiegłym roku. Liczymy również, że będzie czas wyjątkowo taki dobry jak poprzednio. Coraz większa popularność naszego biegu. Mam nadzieję, że na stałe wpisze się do biegów warszawskich. To byłoby dla nas dużą satysfakcją.
Jak wiemy, jest to dopiero druga edycja, a jeśli chodzi o frekwencję, bardzo dobra. I jak pani redaktor zapytała, czy się spodziewaliśmy, cieszymy się. Przede wszystkim się cieszymy, że tak licznie przybyli zawodnicy.
No właśnie, to piękna inicjatywa, bo to nie tylko popularyzacja sportu, ale również integracja mieszkańców dzielnicy Ursus.
Zdecydowanie tak, ale nie tylko, jak wiemy, dzielnicy Ursus, mieszkańcy, owszem, dla nas to jest bardzo ważne, ale również ważne, że praktycznie rzecz biorąc z całej Polski przyjechali zawodnicy z różnych stron, z różnych województw i z tego się też bardzo cieszymy.
Druga edycja biegu. Ile w tym roku osób wystartowało?
W tym roku wystartowało 400 dorosłych osób i 70 dzieci. Mieliśmy w biegu dla dorosłych dwie kwalifikacje, dwie klasyfikacje. Był to bieg na 10 km, jak również było to dzięki wsparciu zaprzyjaźnionego klubu CrossFit. Z Ursusa dołączyło do nas jeszcze paru crossfitowców, którzy wystartowali na 5 km w kategorii CrossFit.
No właśnie, w kategorii CrossFit było bodajże 5, 4 rodzajów ćwiczeń.
Tak, dokładnie o tych ćwiczeniach zachęcam do zapoznania się z nimi, do poczytania, bo są naprawdę bardzo ciekawe. Na naszej stronie ursusbiega.pl tam one są dokładnie opisane.
A według Pana najcięższe ćwiczenie dla biegaczy?
Dla biegaczy najcięższe ćwiczenie? No wydaje mi się tak naprawdę najcięższe ćwiczenie, najcięższy może powiem moment, bo najcięższe ćwiczenie to można powiedzieć sama rozgrzewka. Oczywiście żartuję, ale najcięższy jest ostatni ten kilometr, dwa, kiedy już powiedzmy już organizm jest trochę podmęczony i to jest już, zaczyna się być powiedzmy i w tym momencie zaczyna być już duży wysiłek i to może być najtrudniejszy moment dla biegacza.
W tym roku trasa była taka sama jak w zeszłym roku?
Żeśmy ją troszeczkę zmienili. Na początku mieliśmy takie ambitne plany, żeby zrobić bieg na drugą stronę. Jedną pętlę 10-kilometrową. Jednakże po rozmowach, po namysłach, po ogarnięciu wszystkich formalności zdecydowaliśmy się na zrobienie dwóch pętli po 5 km, ale nie trasa różniła się delikatnie, choć niedużo od zeszłorocznej edycji. Myślę, że była ciekawsza. Dziękuję bardzo.
Był pan pierwszy na mecie. Jakie wrażenie, jak trasa? Łatwa, łatwa, prosta?
Trasa ładna, za dużo podbiegów nie było, no ale z crossfitu tutaj dali nam popalić na tych czterech ćwiczeniach. Ciężko było dobiec do mety.
A które ćwiczenie było najcięższe?
A jak dla mnie crabwalk.
A proszę mi powiedzieć, długo pan się przygotowywał do tego biegu?
Przygotowywać się nie przygotowywałem. Ja sam dla siebie trenuję, jak mam czas i stwierdziłem, że tu wystartuję. Akurat była okazja, więc
A często pan biega na co dzień?
nieregularnie. Kiedy mam czas, to nie mam określonych ściśle treningów. Ja amatorsko biegam, także żaden zawodowiec ze mnie.
Jak się biegło? Bieg był ciężki?
Bieg był niezmiernie przyjemny. Biegło się z wiatrem, tylko trochę rzucało na zakrętach.
A jak trasa?
Trasa była ciekawa, dla mnie jednak troszeczkę zakręta, ale przebieg przez fabrykę, pierwszy raz tam byłem, to był bardzo ciekawy przebieg, tak?
Tak jest.
Bo poznaliśmy nowe miejsca w Ursusie.
Pierwszy raz od 7 lat.
Tak, bo my to w ogóle jesteśmy tak zwanym klubem porannych misiów, tak?
Tak jest. Nie.
Porannych misiów.
Biegła pani w piątce crossfitowej.
Tak. Piątka crossfitowa składała się, można powiedzieć, z trzech części. Pierwsza część to był bieg 2,5 kilometra do parku. W parku były 4 stacje crossfitowe, każda z nich miała 100 metrów. Na pierwszej stacji należało wykonać wykroki, na drugiej tak zwane niedźwiadki, czyli idziemy przodem na rękach i na nogach. Potem raki, czyli idziemy na rękach i na nogach, ale jakby biodra mamy do góry. I ostatnie tak zwane padnij powstań, czyli pompka, skok, pompka, skok. No i po tych atrakcjach trzeba było dobiec kolejne 2,5 kilometra. Udało mi się skończyć na trzeciej pozycji, lekki niedosyt, ale poprawimy w przyszłym roku.
Jak się biegło?
Bardzo dobrze. Troszeczkę za gorąco. Ja to powinienem mieć cały czas wodę albo jakiś lód w plecaku.
A trasa łatwa?
Łatwa, bardzo łatwa. Nie było żadnych wzniesień praktycznie. Nie było żadnych.
Z panem biegł też pies.
Tak, ona biegnie po raz szósty w biegach takich, w biegach na nogach, ale 35 razy uczestniczyła już w night skatingu. To są trudniejsze przejazdy rolkowe. 6000 osób. Zapraszam zresztą w najbliższy, nie najbliższy czwartek, tylko za 2 tygodnie, bicie rekordu Guinnessa ludzi na rolkach. Mamy bardzo dużo do zrobienia, będzie nas około 10 tysięcy plus Tunia.
Super. Razem pewnie raźniej się biegnie.
No zdecydowanie. Tym razem muszę przyznać, że mnie troszeczkę stopowała, ale dlatego, że przedwczoraj, w czwartek, był night skating i przebiegła 25 km w zabójczym tempie, więc teraz ja spowalniałem. Mogłem zrobić 2 minuty szybciej, zresztą i tak muszę się zatrzymywać na 3 razy, żeby dać jej wody i oblać wodą.
Niesamowite. Życzę wielu sukcesów.
Dziękuję uprzejmie i wzajemnie.